Halo, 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 jesteśmy na żywo. Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was dzisiaj na kolejnym poranku z kryptowalutami. Już widziałem, że martwiliście się na Discordzie, czy będzie live, czy nie będzie. Będzie, <laughs> zapomniałem tylko ustawić transmisję i Was o tym powiadomić. Miałem już przygotowane wszystkie materiały, natomiast yy, zapomniałem po prostu ustawić transmisję live. Taki zwykły mały błąd. Ale już jestem, także dzisiaj zaczynamy, bo tematów krypto oczywiście jest sporo. Natomiast na początku chcę podziękować, taką prywatę tutaj małą zrobić, podziękować wszystkim, którzy wspierają mnie na tym kanale YouTube od dłuższego czasu, od krótszego czasu. Nieważne ile jesteście, ważne, żebyśmy tutaj tworzyli bardzo fajną społeczność. Wybiło, wybiło jak widzicie, tu, tu, kurde, to jest problem. dwadzieścia tysięcy subskrypcji na kanale YouTube, także dziękuję Wam bardzo wszystkim za to, że, że tak jak powiedziałem, wspieracie mnie. No i niech ta liczba rośnie jak największa, niech, niech tutaj wszyscy się dowiadują, że w kryptowalutach dzieje się naprawdę fajnie, że tworzymy tutaj fajną społeczność. No i tyle. Lecimy tak naprawdę z informacjami z rynku, bo, bo nie ma co tutaj przedłużać i więcej się rozczulać na tym. Natomiast chcę zacząć od takiej słabej trochę informacji. I gdyby coś się stało z moim kontem YouTube, Twitter, to pamiętajcie, że jest Discord i tego Discorda nam raczej nie zamknął. CryptoRaz poinformował o tym, że bardzo duże kanały twitterowe z kryptowalut właśnie, czyli chociażby Plan B, Woolly Woo, Dymon czy M M Crypto, niestety zostały zawieszone na Twitterze. Z jakiego powodu? Cholera wie, tak naprawdę nie było żadnych powodów tutaj podanych niestety, a największe prawie kanały krypto YouTube'owe, niestety, YouTube'owe, twitterowe, przepraszam, zostały zawieszone na Twitterze bez żadnej informacji. Kazik, już większość z nich wróciła. Wróciła Mike, to super, no bo ta informacja nie jest jakaś zbyt stara, bo to ma dopiero trzy godziny, ale jeżeli Mike mówi, że większość już wróciła, to okej. Cholera wie, czy to jakiś błąd algorytmu, czy o co tutaj chodzi, wiecie, Twitter lubi się niestety bawić z nami, nie? Dobra, lecimy tak naprawdę do przeglądu rynku. No i Bitcoin powyżej pięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów, prawie ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy był w nocy, Ethereum tysiąc osiemset, Binance Coin, ja wam mówiłem, że według mnie osobiście Binance Coin, kiedy wróci, wyjdziemy z tej konsolidacji, powtarzałem to chyba trzy razy na, na różnych live'ach, jeżeli wyjdziemy z konsolidacji, Binance Coin w tym momencie wystrzeli bardziej niż Ethereum. Dlaczego? No bo jest hype na te wszystkie Binance Smart Chainy, te wszystkie pancake'i, nie pancake'i. W dalszej części tego filmu przygotowałem wam jedną stronę, jakieś tam przykłady z tej strony. Yy, tak naprawdę farm, które są bardzo interesujące i na których mega można było fajnie zarobić.
Binance Coin, tak jak powiedziałem, dwieście osiemdziesiąt pięć dolarów, piętnaście ponad procent w ciągu dnia. Dobra, przechodzimy dalej. Jak ktoś miał coś widzieć, to zauważył, także wracamy już, wychodzimy z tej strony. Jak ktoś czegoś nie zauważył, to oczywiście będzie można obejrzeć później ten materiał jeszcze raz. E, tak jak powiedziałem, Bitcoin walczy z poziomem około pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Tutaj delikatne odbicie, ale idzie to naprawdę wszystkim, znaczy, znaczy nam wszystkim po myśli. Wychodzimy, tak jak wcześniej wychodziliśmy z tej konsolidacji po korekcie, wychodzimy teraz do góry i miejmy nadzieję, że jesteśmy właśnie już w tym momencie i lecimy na nowe szczyty tak naprawdę. Tak jak mówiłem, siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć tysięcy, nawet do osiemdziesięciu gdzieś tam niektórzy wróżą, że powinniśmy wybić, bo, y, wcześniej to wyglądało mniej więcej tak, że ten zakres cenowy, który nam się tutaj stworzył od dołka, y, do szczytu, podwoił nam cenę, więc w tym przypadku skończyliśmy właśnie w okolicach pięćdziesięciu sześciu, ośmiu tysięcy dolarów na Bitcoinie. No to teraz od dołka, jeżeli dołek był na poziomie około czterdziestu trzech tysięcy, no to w teorii powinniśmy zobaczyć te osiemdziesiąt kilka tysięcy za Bitcoina. Czy tak będzie? Czas pokaże. Ym, mało słówko S and P, to Wam mówiłem wczoraj, była, ym, duża świeca taka na koniec dnia. Y, wczoraj, przedwczoraj, natomiast wczoraj otworzyliśmy się już do góry, delikatne zgaszenie tego wzrostu, ale jednak faktycznie te S and P gdzieś tam ruszyło. Czy na live jest zawsze taka marna jakość obrazu? Wydaje mi się, że jakość obrazu jest ok. Powinieneś wcisnąć po prostu sobie tam H D i wszystko powinno być spoko. Ja tutaj widzę, że, że wszystko idzie bez problemu, bez żadnych za-, zawirowań, także tak jak mówię, albo sobie odśwież streama, cofnij go na przykład o trzydzieści, o trzydzieści sekund, albo włącz tam jakość H D. Wszystko powinno być ok. W O B S-ie ustawione, na live ustawione, że wszystko idzie w H D. Jest super, Filip napisał. No i git. Glassnode, standardowa e, informacja na, na dziś. Więcej bitcoinów wypłynęło z giełd, bardzo dobrze. Ethereum tak samo więcej wypłynęło. No i Tethera wypłynęło trochę więcej z giełd, to mniej pozytywna informacja, ale nie jest to jakaś straszna liczba, która by miała nam tutaj nagle rynek krypto jakoś, że tak powiem, połamać. Jest ok, wszyscy piszecie. Dobra, zresztą w tytule tego filmu też chyba napisałem, na pewno wrzuciłem to w miniaturkę. Napisałem o instytucjonalnym FOMO. Yy, nas-, napisałem o instytucjonalnym FOMO, że wieloryby skupiły dip, czyli skupiły ten spadek bitcoina, tą korek-, tą korektę wykupiły wieloryby. O co chodzi? No Cointelegraph przygotował tutaj, yy, wziął materiały ze strony Materials Indicators. Jest tutaj pokazana ilość transakcji na Bitcoinie wykonywana przez portfele, yy, na danych poziomach, że tak powiem, cenowych. To znaczy, tutaj idzie cena Bitcoina, widzicie, że ładnie sobie rośniemy. A tutaj są, y, kreski, te linie pokazują, jak duże były transakcje zakupu Bitcoina.
Tutaj im niżej ta kreska, tym tak naprawdę mniejsze transakcje były, za mniejszą ilość pieniędzy i widzimy, że im cena bardziej rosła, tym tak naprawdę ulica dokonywała mniejszych transakcji. Zdecydowanie mniejszych transakcji. Natomiast im cena bardziej rosła, to instytucje, to są, ta, to są te linie fioletowe i brązowe, dokupywały bitcoina. No i tutaj są transakcje już powyżej dziesięciu, powyżej stu tysięcy dolarów tak naprawdę. I zobaczcie, wraz ze wzrostem ceny ulica nie kupuje kryptowalut, nie kupuje bitcoina. Mówimy tutaj tylko o bitcoinie. To widzicie, para walutowa bitcoin do, do tethera. Natomiast no jakby ulica tutaj widzi potwierdzenie, że ten trend jest kontynuowany kryptowalutowy i właśnie tego, tego bitcoina dopiero skupuje po wyższych cenach za bardzo duże sumy pieniędzy. Trochę działa to na opak. Jestem zadowolony z ulicy, jestem zadowolony z nas, że kupowaliśmy jak było taniej niż teraz, kiedy jest drożej. Natomiast również mnie to troszkę niepokoi. Dlaczego? Bo jeżeli ulica teraz nie dokłada swojej cegiełki do tego, żeby cena bitcoina rosła, no to niestety, ale jesteśmy tutaj jakby zobligowani do tego, żeby wspierać grubasów, żeby oni jeszcze tego cashu więcej do bitka dokładali. Bo jeżeli oni nie będą dokładali pieniędzy do bitcoina, no to my jako ta ulica ni cholery tego bitcoina nie wypompuje na wyższe poziomy cenowe. A pamiętajcie, że z każdym dolarem wyżej na bitcoinie, no tych pieniędzy <laughs> musi skądś dopływać, tak? Te, te pieniądze same z siebie się nie robią, no chyba że jesteście Tetherem i je sobie drukujecie, albo jesteście Uniswapem i tworzycie token i nagle macie kilka miliardów dolarów. No ale to już inne oczywiście sytuacje, tak? Natomiast, tak jak mówię, fajna informacja, że oni kupują, im jest drożej. Dobrze dla ulicy, że może się czegoś nauczyła, że lepiej się kupuje jak jest tanio niż jak jest drogo. Natomiast negatywna informacja z tego jest taka, yy, wniosek taki ja przynajmniej wyciągnąłem, że niestety, ale polegamy teraz wszyscy na grubasach i na ich łasce, czy oni będą dalej skupowali tego bitcoina, czy nie będą. Wiemy cały czas o nowych informacjach. Wczoraj wam mówiłem o tej norweskiej firmie, która zakupiła bitcoina i oni tam mają ponad pięćdziesiąt osiem milionów w bitku. Bitcoin Treasury jest ta strona, gdzie grubasy tutaj oczywiście em, pokazują ze Stanów Zjednoczonych, głównie z tego co się orientuję, swoje portfolia bitcoinowe, bo muszą to robić. No i ta liczba nam się tutaj zwiększa, mamy sześć i pół procent wszystkich bitcoinów w rękach grubasów, tych firm, które tutaj są oczywiście dostępne. Także no zobaczymy, jak to wszystko będzie się dalej rozwijało. Oglądałem ostatnio film BitBoya i on tam powiedział, wyliczył, nie wyliczył, po prostu wziął cztery lata od, ostatniej, od, od ostatniego szczytu i tak na przełomie tych ostatnich, że tak powiem, cyklów czteroletnich na Bitcoinie i data pęknięcia bańki na Bitcoinie, od razu mówię, na Bitcoinie wyszła mu dwudziestego ósmego września. Czyli tak jak ja Wam ostatnio mówię, że jesień to powinno być pęknięcie bańki kryptowalutowej, mówię o Bitcoinie, no to właśnie on, jemu też to tak wyszło, że dwudziestego ósmego września.
Natomiast pamiętajcie, cztery lata temu, kiedy Bitcoin pękł, kiedy jego cena pękła, ten Bitcoin Bubble zrobiło puff, to altcoiny przez miesiąc miały jeszcze paraboliczny wzrost. To znaczy, te wszystkie pieniądze, no duża część pieniędzy z Bitcoina nie poszła w cash, nie poszła do stablecoinów, nie poszła, nie została wypłacona z rynku, tylko te bitki zostały przemianowane właśnie na stablecoina lub na altcoiny. I miesiąc jeszcze trwał tak naprawdę altcoin season taki hardkorowy, gdzie altcoiny zaliczały wzrosty po kilkaset procent. Czy będzie teraz tak samo? Nie wiadomo. Jedyna rzecz, mm, która może spowodować, że zarobicie mniej albo zarobicie dużo, ale mogliście jeszcze więcej, to przełamanie tych czteroletnich cyklów na Bitcoinie. I tak naprawdę doprowadzenie nie do jakiejś hardkorowej bessy, tylko właśnie do super hossy. Do takiej hossy, o której gdzieś już kilkukrotnie czytałem, że teraz nie może być, może nie być już tak, że cztery lata wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki co cztery lata, tylko właśnie teraz będziemy mieli dziesięcioletni cykl super hossy, nie tylko na Bitcoinie, ale również na S and P pięćset i tak dalej. O tym gdzieś tam Cezary Graf wspominał w rozmowie ze mną u mnie na kanale i jest to oczywiście jedna z wersji prawdopodobna i trzeba ją też brać pod uwagę. Zobaczymy tak naprawdę, jak będzie. E, czy cztery lata temu stablecoiny były popularne? Tak, oczywiście, oczywiście stablecoiny były, nie było ich aż tyle, jak mamy teraz i aż tyle firm, firm nie produkowało stablecoinów, natomiast jak najbardziej stablecoiny wtedy były dostępne, nie było żadnych problemów i, i tak dalej, nie? Dobra, lecimy dalej. Na Glassnode jesteśmy. Stock to Flow tutaj sobie przygotowałem. Jak widzicie, idziemy jak po sznureczku, jeżeli chodzi o wykres Stock to Flow. Możemy przejść jeszcze przez moje... Nie jestem tutaj zalogowany, o kurde, nie jestem zalogowany, nie wiem dlaczego, musiałem mnie wylogować. To olejmy to na razie, na jutro Wam przygotuję kilka wykresów z, y, Glassnode'a. Nie działo się tutaj nic szczególnego, y, trochę portfeli tak naprawdę posiadających ponad dziesięć tysięcy bitcoinów, zmniejszyła się ilość tych portfeli, ale ogólnie nie ma tutaj dramatu. Dobra, lecimy z paroma informacjami na crypto kropka com. Listuję kawę. Tutaj wczoraj ktoś pytał, ale kawka do live'a, czy mówimy o tokenie kawa? No i crypto kropka com usłyszało i wylistowało kawę na swojej aplikacji. Oprócz tego jest też konkurs dla traderów, dla tych, którzy będą właśnie tutaj, yy, zakupią przynajmniej i sprzedadzą kawę o wartości pięćdziesięciu dolarów przez naciśnięcie przycisku po prostu trade w aplikacji crypto kropka com. Kolejna informacja, wprowadzają tutaj dźwignię Ethereum do U S D, czyli pi-, na pięćdziesiątce możecie grać właśnie na crypto kropka com. No i to tak naprawdę z informacji z tej giełdy tyle. Sekundka, e, tutaj, że tak powiem, mały wycinek o N F T. Taco Bell sprzedało kolekcję pięciu takich fast foodów, takich N F T-ków. Mm, stwierdzili, że powracają tam z jakąś kanapką czy z czymś tam, ja nie wczytywałem się za bardzo, ale właśnie wytwarzają takie tokeny N F T. Także kolejna duża firma, po ostatnim zespole Kings of Leon, to już się nauczyłem tak tej nazwy. Teraz Taco Bell właśnie wystartowała ze swoimi N F T-kami. Do tego mm, mieliśmy informację kilka dni temu o sprzedaży rekordowej. W Ethereum to wyszło sześć przecinek sześć miliona za token N F T. Wczoraj mi się gdzieś obiła informacja o uszy, I ktoś ją wrzucał na Discorda, ja ją próbowałem odszukać, dzisiaj nie wiem, jakim cudem ja jej nie wyszukałem, ale była licytacja jakiegoś tokena N F T, to był chyba jakiś obraz i tam gdzieś mi się śmigła informacja o dziewięciu i pół milionach dolarów. Jak macie gdzieś tutaj, e, informację, co to było dokładnie, co to za licytacja, coś mi się z Charlie kojarzyło, ale nie umiałem tego wyszukać jakoś dzisiaj rano, to dajcie mi znać na Discordzie. No ale widać, że te ceny przy N F T są naprawdę odjechane i nawet do mainstreamu one trafiają, nawet gdzieś tam na jakimś W P widziałem przy, informacje o N F T. YouTuberzy techni-, zajmujący się technologiami, ale nie kryptowalutami też poruszają ten temat, no bo widać, że, że ta N F T mania jest po prostu wywalona w kosmos i te ceny są niesamowicie wysokie tych niektórych aktywów, nie? Dobra, airdrop jest, prawdopodobny airdrop, znowu może część z Was zgarnie kasę. Wchodzicie na z k s kropka app i jeżeli dodawaliście płynność na parach walutowych Cake do W B N, W B N B, W B N B do B U S D, no umiecie czytać zresztą, to mo-, na PancakeSwapu, od razu mówię na PancakeSwapu, to możliwe, że otrzymacie pięćdziesiąt tokenów Z K S. Yy, tutaj są jeszcze inne pary, to, pary walutowe dla osób, które na przykład na M D E X-ie jakąś płynność dodawały. To jest akurat z blockchaina Heco, czyli od Huobi. To również tutaj s-, jest taki airdrop dla Was możliwy. Także wchodzicie na stronę z k s kropka app, łączycie się portfelem, no i, y, tak naprawdę musicie przejść do Binance Smart Chain i może taki właśnie airdrop na Was czeka. Także dajcie znać, dajcie znać, czy jakaś osoba z Was taki airdrop mogła odzyskać. Obraz Banksy, możliwe, tak, Banksy, o właśnie, o właśnie, o właśnie, Christie's, nie Charlie, nie Charlie, coś mi się właśnie kojarzył początek, dzięki bardzo za informację. Dobra, strona, która może nie wygląda zbyt pięknie, ja tutaj się przerzucę na chwilę na drugą stronę ekranu. Ta strona może i pięknie, teraz będę mówił do ściany, nie? Musiałbym odbicie zrobić, nieważne. Strona może i pięknie nie wygląda, natomiast kumuluje ona tutaj różne farmy kryptowalutowe, nie tylko na Binance Smart Chainie, bo jak widzicie u góry macie i Heco, jak się przełączycie, macie i Matica, macie i X D A I, macie Avaxa, macie tu jakąś inną sieć i stąd tak naprawdę otrzymujecie przeważnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach najświeższe informacje. Oczywiście możecie to szczytywać z blockchainu Binance Smart Chain i z innych blockchainów, ale jest to trochę więcej zabawy. Tutaj bardzo szybko gościu prywatnie się tym zajmuje, jakby non-profitowo, wrzuca Wam właśnie linki do nowych farm kryptowalutowych. Kilka z tych farm naprawdę sobie fajnie radzi. Ja już wracam na tą stronę, bo jakoś ostatnio mi się tutaj lepiej, <laughs> lepiej trzyma. Jest chociażby tutaj, e, pancake bunny kropka finance, farma, gdzie naprawdę wyniki są dość, dość spore. Chociażby na Cake'u macie w tym momencie czterysta procent. Oczywiście nagrodę dostajecie w większości w, e, w Cake'u tutaj w tym przypadku. E, wreszcie tych tokenów, wreszcie tych farm w większości dostajecie w tych tokenach bany na przykład tutaj. Zresztą macie opisane, w czym dostajecie nagrodę. Ale mówię Wam, Pancake Bunny, bardzo fajna farma jak na razie działa. Sporo milionów już tutaj zablokowanych i ta wartość cały czas rośnie. Drugą fajną farmą, która też tutaj ma swój <laughs> token To, token P P G. Jest to Vlad Finance. Wygląda oczywiście cudownie, jak te wszystkie farmy i N F T-ki. Natomiast też warto się zainteresować. Tutaj żadnej płynności akurat to od razu Wam mówię nie mam. Natomiast przez ostatnie kilka dni cena tego tokena wzrosła grubo o ponad, ponad sto procent i naprawdę rozwija się też ciekawie. Także jeżeli jesteście zainteresowani tymi farmami, strona v fat kropka tools łamane przez sieć, która tutaj jest dostępna i tak naprawdę możecie sobie podejrzeć te wszystkie farmy, które tutaj powstają i w czym tak naprawdę w większości dostajecie tokeny jako zwrot z zablokowanych tych swoich środków. Przypomnij mi, Kamilu, o airdropie dla osób korzystających z Uniswap. Mówiłeś o tym parę tygodni temu. Hu, no był taki, ale to byś musiał, wiesz, te filmy zerknąć, bo ja tam tyle tych informacji mam na co dzień, że ciężko mi tutaj szczegółowo tak zapamiętać wszystko. Dobra, dzisiaj S K tam dobił do czterdziestu dwóch centów nawet. Teraz oczywiście ktoś kręci kółeczka i się bawi w to. Natomiast, no, jak wiecie, dzisiaj ma być informacja o giełdzie. Mm, jaka giełda, no to się dowiecie pod wieczór, podobno tam pisali na Discord, na Telegramie, że ma być informacja, więc zobaczymy tak naprawdę, cóż to za giełda będzie. Niesamowite informacje i czy będzie miało to faktycznie wpływ na cenę. I ostatnia informacja, to Radek wczoraj wrzucał na, na Telegrama właśnie i postanowiłem, e, ja dostałem od Was tego screena, ale ja to też widziałem na Telegramie i Radek napisał, trochę się dzieje. Zbieramy prawne opinie pod rynek Azji. Sporo różnych wymogów doszło, a po nowych kartach oceny projektów przez topowe giełdy widać, że będzie się odbywało sporo delistingów. Jak chcecie wejść w produkt finansowy, token i tak dalej, lub taki, który go przypomina, to nie liczcie, że zostaniecie wylistowani w top dwadzieścia. O co tutaj chodzi? No Radek tutaj jako osoba, która wiecie, no blisko jest z giełdami, bo musi z nimi rozmawiać, żeby być gdzieś tam listowany, zauważa od nich, że wymagają od Was zdecydowanie więcej, że będą wymagać od tych firm, które te tokeny tworzą, zdecydowanie więcej papierologii, potwierdzenia prawnego odnośnie tego, że no ten token nie jest po prostu wałem, nie jest wałem, nie jest skamem. Co to może oznaczać? Może to oznaczać zdecydowanie mniejszą ilość shitcoinów na giełdach z top dwadzieścia, jak tutaj napisał. Nie sądzę, żeby to się stało jeszcze podczas tej hossy. Natomiast podczas przyszłej hossy możemy mieć mniej gówno projektów, jakichś tutaj dziadostw, na giełdach przynajmniej z czołówki. Są giełdy jakieś tam dziadowskie z top trzydzieści, pięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta, gdzie wiecie, yy, wszyscy, wszyscy o nich mówią, że są dziadowskie, no i są przeważnie dziadowskie, bo mają jakieś tam problemy z wypłatami, z wpłatami, opóźnienia, boty tam grają tylko i wyłącznie, a nie ludzie. I na takich giełdach oczywiście te shitcoiny mogą się pojawiać. Na Uniswapie całe to dziadostwo ostatnio oczywiście zostanie, no bo tutaj jakby nikt tego nie weryfikuje. Ale na tych giełdach czołówki, nie wiem, Binance, KuCoin, Bittrex, yy, Bithumb, co tam jeszcze mamy, no, no dużo tych giełd jest czołówki, Gate kropka i o chyba jest w czołówce, tak samo Bilaxy, nie wiem, też chyba.
to tych shitcoinów tam powinniśmy się spodziewać mniej. Natomiast na razie nie sądzę, żeby to zosta-, zostało wprowadzone w ciągu tygodnia czy dwóch. No ale czas pokaże. Dobra, przejdźmy tam jeszcze na koniec do wykresu Bitcoina. pięćdziesiąt cztery i pół tysiąca dolarów za bitka. Walka trwa tak naprawdę, więc jestem do Waszej dyspozycji dwie trzy minutki i spadam. Kamil, czy można stakeować stablecoiny trzymając na portfelu sprzętowym Ledger? W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie ma takiej opcji. Są niektóre platformy, ja Wam pokazywałem o tym shadow stakingu na jednej z platform, tam taka możliwość chyba była, ale nie wiem, czy była para walutowa do stablecoin stablecoina, nie? Musisz tam sobie zobaczyć. Hej, co sądzisz o Unicly w dłuższym terminie? Szybki boom i zapomnienie, czy przyszłościowy projekt na lata? Sam pomysł oczywiście tokenów N F T, które są wymienialne, jest bardzo fajny. Jak to się rozwinie, no to już tak naprawdę zależy od zespołu, który nad tym będzie pracował. Ale jest to projekt, który po pęknięciu hossy może po prostu dalej działać, bo jakby ma tutaj produkt, ma tutaj usługę, która może mieć szansę na, szansę na jakieś tutaj utrzymanie się nad wodą, że tak powiem, nie? Czy to dobry moment potencjalnie, aby wchodzić w jakieś alty, czy jest już za późno? Jeden rabin powie tak, inny powie nie. No nikt ci nie odpowie na to, bo dużo altcoinów może jeszcze urosnąć, dużo już może nie urosnąć. Nikt ci nie odpowie na to pytanie. Gdzie pokazuję na OneInchu ilość wyfarmionych tokenów? Jeżeli mówimy o blockchainie Binance Smart Chain, w sumie Ethereum też, to powinno to pokazywać na dashboardzie. Niestety ten dashboard, z tego co ja patrzyłem jeszcze chyba z dwa dni temu, nie działa i tam powinieneś mieć wszystkie statystyki dostępne. Dopiero po wyciągnięciu z pula dowiesz się tak naprawdę, ile dostałeś. Jest to trochę słabe, natomiast jeżeli na twojej parze walutowej jest dostępny farming, gdzie możesz rzeczywiście maksymalizować swoje zyski, no to tam już ci wylicza to, ile z tego farmingu dostaniesz. Farming plus same pule płynności mają być widoczne na dashboardzie. Dashboard jest w robocie niestety jeszcze. Poleciałeś Mike'iem? O kurde, najgorzej. No nie, akurat jeden rabin powie tak, inny powie nie. To mi się z Ludwi- Ludwiczka wzięło. <laughs> Była kiedyś taka bajka kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, Ludwiczek oczywiście Anderson, to tam on tak mówił, nie? Coś o wzrostach B N B wczorajszych, ładnie skoczył. No mówiłem na początku tego live'a, także oczywiście zapraszam sobie cofnąć potem. Właśnie, jak rozpoznać, które projekty sprzedać na bessę? No większość będziesz musiał sprzedać na bessę, jeżeli chcesz wyciągnąć jak największy zysk. Oczywiście to, co Wam mówiłem o tym, o tej super hossie, to warto sobie jakieś te topowe waluty, nie shitcoiny, bo shitcoiny polecą do zera albo tam stracą dziewięćdziesiąt kilka procent. Te topowe waluty warto sobie w jakiejś części może zostawić, gdyby okazało się, że będzie przed nami tutaj super hossa wieloletnia i jednak tej bessy nie będzie. Jeżeli nawet nie będzie takiej potężnej bessy, jak mieliśmy to w ostatnich latach, to jakaś korekta odbędzie się. Także tak czy siak sprzedając na górce, albo przynajmniej celując górkę gdzieś tam w okolicach i odkupienie na korekcie chociażby dwudziesto, trzydziesto, czterdziestoprocentowej i tak wyjdzie większości osób na plus, nie?
Trzeba śledzić trendy. Dokładnie trzeba śledzić trendy, nie ma innej opcji. Czy zrobisz film jak dodać węzeł na Lightning Network? Nie, nie zrobię, nie interesuję się tematem. Zbyt niszowy, nie ma zastosowania jakiegoś takiego ogólnego i tak dalej, więc na razie się tym nie interesuję. Jak jeszcze ze sto tych odcinków poprowadzi, to zobaczycie, że będzie miał okulary świniolisa, a dodatkowo będzie pił na żywo. <laughs> Mike oczywiście, że pije, ale zwykłą wodę, chociaż tu green screen wycina. Tak, zwykła woda po prostu. Ile wzrośnie dot Atom Link w tej hossie? Yy, o dolara, na pewno o dolara, o dolara wzrosną, wiesz? A poza tym nie wiem. Kamil, czy wiesz może na jakiej wielkiej giełdzie będzie debiut Studentcoina? Nie wiem, nie wiem. W maju w ogóle mają chyba wystartować, te tokeny mają zostać wysłane, ale jaka giełda, nie wiem. Dobrze, dobrze. Dwadzieścia kilku minut mamy za sobą, poleciał i poleciał wodę z, wodą z lichenia. No dobra, to ja już się nie odzywam. Kończę tego live'a. Jeszcze raz wszystkim zajmuję, dziękuję za dwadzieścia tysięcy subskrypcji na, na YouTubie. Lecimy teraz po kolejne dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy. Niech ten kryptonaród cały rośnie w siłę, niech kanał i społeczność tutaj rośnie w siłę. Zapraszam wszystkich na moje media społecznościowe, zapraszam wszystkich na, na Discorda oczywiście. No i widzimy się jutro o godzinie dziesiątej rano, pora na ponownym, na kolejnym poranku z krypto. Także życzę Wam reszty dnia bardzo miłej. No i tyle. Na razie, cześć.